Szanowni Państwo, minęła godzina 8:30, więc rozpoczniemy obrady naszej 20. sesji. Otwieram 20. sesję Rady Gminy Gościeradów. Serdecznie i gorąco witam pana wójta Gminy Gościeradów Mariusza Szczepanika, witam panią skarbnik gminy Ewę Lipiec, witam pana mecenasa Tomasza Gajura, witam panią z Biura Obsługi Rady, witam pana informatyka, witam koleżanki, kolegów radnych, witam państwa sołtysów, witam zaproszonych gości, witam również dyrektorów Gminnej Biblioteki Publicznej w osobie pani Doroty Karkusiewicz oraz pana dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury, pana Romana Bisa. Witam wszystkich państwa. Szanowni Państwo, bardzo proszę o zalogowanie się na swoje urządzonka niebieskim przyciskiem. Jeżeli wyskoczy komunikat zaloguj się, proszę o wciśnięcie przycisku.
Którym? Tym środkowym?
Tak. Niebieskim przyciskiem.
Wiem.
Wszyscy jesteśmy zalogowani, wychodzi na to.
Piszę, online piszę, no.
Czyli wszyscy jesteśmy online. Szanowni Państwo, tylko że na tablicy w tej chwili mamy sprawdzanie listy obecności. Bardzo proszę o wciśnięcie niebieskiego przycisku. Jeżeli wyskoczyło na ekranku zaloguj się, proszę o wciśnięcie przycisku. Grzegorz, wcisnąłeś?
Jest.
Szanowni Państwo, na podstawie papierowej listy obecności, jak również elektronicznych urządzeń, na sesji obecnych jest radnych 11 osób, czterech radnych nieobecnych. Pan radny Tomasz Cebula się spóźni, dzwonił do mnie, także za chwilę do nas dołączy. Natomiast pan radny Robert Niedziałek, pan radny Szaja Paweł oraz pan radny Mirosław Żołek mieli inne obowiązki, jak również z powodu epidemiologicznych są nieobecni. Nieobecność usprawiedliwiona. Rada posiada niezbędne kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu drugiego dzisiejszego porządku obrad, czyli zatwierdzenia porządku obrad. Wszyscy Państwo otrzymali w materiałach zawiadomienie o dzisiejszym porządku obrad. Jeżeli są jakieś uwagi do porządku obrad, coś by Państwo chcieli zmienić, wprowadzić jakiś wniosek, bardzo proszę. Nie widzę. Tym samym przejdziemy do zatwierdzenia porządku obrad, który Państwo otrzymali w zawiadomieniach. Kto z pań, panów radnych jest za przyjęciem, zatwierdzeniem porządku obrad na dzisiejszą 20. sesję? Bardzo proszę o podniesienie ręki w górę i przyciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Coś się pierdzieli ten. Stasiek nie działa.
W głosowaniu wzięło udział 10 radnych.
No ja nie brałem, bo nie działa.
Wszyscy radni jednogłośnie przyjęli i zatwierdzili porządek dzisiejszych obrad.
Ja nie brałem, bo działa.
Pan radny Grzegorz Latawiec nie brał udziału w głosowaniu.
Tytuł była awaria.
Szanowni Państwo, przejdziemy do punktu trzeciego dzisiejszego porządku obrad, czyli przyjęcia protokołu z 19. sesji. Protokół z 19. sesji jest dostępny na stronie BIP-u, jest dostępny również w Biurze Obsługi Rady, jest również tutaj wyłożony u pani Małgorzaty. Jeżeli ktoś by się Państwa chciał zapoznać, bardzo proszę. Jeżeli są jakieś uwagi, pytania do protokołu z 19 sesji, bardzo proszę. Jeżeli nie ma żadnych uwag, przejdziemy do przyjęcia protokołu z 19 sesji. Kto z pań, panów radnych jest za przyjęciem protokołu z 19 sesji Rady Gminy Gościeradów? Bardzo proszę o podniesienie ręki w górę i przyciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję.
W głosowaniu wzięło udział 11 radnych. Wszyscy jednogłośnie przyjęli protokół z 19. sesji Rady Gminy Gościeradów. Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu czwartego dzisiejszego porządku obrad, czyli informacja dotycząca realizacji budżetu gminy za pierwsze półrocze 2020 roku. Stosowną informację otrzymali Państwo w zawiadomieniach na sesję, jak również drogą mailową. Jeżeli są jakieś uwagi, pytania dotyczące informacji realizacji budżetu gminy za pierwsze półrocze, bardzo proszę. Jest z nami obecna pani skarbnik. Myślę, że chętnie odpowie na wszelkiego rodzaju pytania. Nie widzę. Tym samym zamykam punkt czwarty. Zamykam informację dotyczącą realizacji budżetu gminy za pierwsze półrocze 2020 roku. Przechodzimy do punktu piątego dzisiejszego porządku obrad, czyli przygotowanie placówek oświatowych do rozpoczęcia roku szkolnego 2020-2021. Również stosowne dokumenty Państwo otrzymali w zawiadomieniach na sesję. Jest tam szczegółowo przygotowanie wszystkich naszych placówek oświatowych. Są również protokoły kontrolne z tych placówek. Jeżeli są jakieś uwagi, pytania dotyczące przygotowania placówek, bardzo proszę. Nie widzę żadnych uwag, pytań, niejasności. Zamykam punkt piąty. Przechodzimy do punktu szóstego dzisiejszego porządku obrad, czyli sytuacji młodzieży w gminie Gościeradów, formy spędzania wolnego czasu. Stosowną informację Państwo otrzymali dzisiaj przed sesją ode mnie, dlatego że wpłynęła 2 dni wcześniej do Biura Obsługi Rady. Jeżeli Państwo mają jakieś pytania dotyczące sytuacji młodzieży w gminie Gościeradów, formy spędzania wolnego czasu, otwieram dyskusję. Jeżeli nie ma żadnych pytań, uwag, niejasności, zamykam dyskusję, zamykam punkt szósty. Przechodzimy do punktu siódmego, w którym będziemy mieli do podjęcia jedną uchwałę. Podpunkt A. Ustalenie stawek opłat za zajęcie pasa drogowego dróg, dla których zarządcą jest wójt gminy Gościeradów. O słowo wprowadzające w projekt ustawy, uchwały, przepraszam, bardzo proszę pana wójta.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, na posiedzeniach Komisji Stałych ta kwestia była omawiana dość szczegółowo. Główną przyczyną propozycji podjęcia tej uchwały jest dostosowanie do obecnie obowiązujących przepisów w naszym kraju. Poprzednia uchwała była już dość leciwa z 2005 roku. Przepisy przez ten czas się sporo pozmieniały, jeżeli chodzi o kwestie dróg publicznych, dlatego też jest projekt tej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy do opinii komisji stałych dotyczących projektu uchwały. Bardzo proszę przewodniczącą Komisji Spraw Społecznych, panią Elżbietę Spyrę, o opinię komisji.
Komisja Spraw Społecznych przyjęła projekt uchwały głosami 4 za, 1 wstrzymujący się. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę przewodniczącego Komisji Kultury i Oświaty, radnego Macieja Krzyżkowskiego, o opinię komisji.
Komisja Kultury i Oświaty nie wnosi uwag do projektu uchwały.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, radnego Dawida Adamczyka, o opinię komisji.
Komisja Rewizyjna pozytywnie opiniuje projekt tej uchwały.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w związku, że nie ma jeszcze w tej chwili przewodniczącego Komisji Rolnictwa i Infrastruktury, bardzo proszę przedstawiciela Komisji Rolnictwa i Infrastruktury o opinię komisji. Bardzo proszę tutaj albo może pan radny Heniu Filipczak, albo może pan radny Mirosław Mostrąg. Czy pan radny Mirosław Mostrąg może? Bardzo proszę.
Komisja Rolnictwa i Infrastruktury pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. I bardzo proszę przewodniczącego Komisji Budżetu i Finansów, pana radnego Janusza Wąsika, o opinię komisji. Bardzo proszę o włączenie mikrofonu.
Komisja Budżetu i Finansów pozytywnie opiniuje projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, poznaliśmy opinię wszystkich komisji stałych. Otwieram dyskusję o omawianym projekcie uchwały. Jeżeli są jakieś uwagi, pytania, niejasności, bardzo proszę.
Jeżeli nie ma żadnych uwag, pytań, zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania nad projektem uchwały. Będziemy głosować nad projektem uchwały w sprawie ustalenia stawek opłat za zajęcie pasa drogowego dróg, dla których zarządcą jest wójt gminy Gościeradów. Kto z pań, panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki w górę i przyciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. W wyniku głosowania oddanych zostało 11 głosów, 10 radnych było za przyjęciem projektu uchwały, jeden radny się wstrzymał. Uchwała tym samym została przyjęta. Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu ósmego. Informacja o działalności wójta gminy w okresie od ostatniej sesji. Bardzo proszę pana wójta o stosowne informacje.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Wysoka Rado, szanowni państwo. Zakończone zostały prace remontowe na trzech drogach gminnych, czyli w Gościeradowie Ukazowym, w miejscowości Łany i Liśniku Dużym Kolonii. Te dwie ostatnie, czyli Łany i Liśnik Duży Kolonia, dofinansowanie było z Funduszu Dróg Samorządowych, w Gościeradowie Ukazowym z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych. Podpisana jest umowa na termomodernizację czterech budynków użyteczności publicznej, czyli dwa ośrodki zdrowia Liśnik Duży Księżomierz, Senior Plus w Solominie, Dom Ludowy w Wólce Szczeckiej oraz został ogłoszony wczoraj przetarg na piąty budynek, czyli budynek popularnej bazy obok Urzędu Gminy. Zostały wymienione piece centralnego ogrzewania na nowe w ośrodkach zdrowia w Liśniku Dużym i w Księżomierzy. Dodatkowo w Księżomierzy został zamontowany również zbiornik na ciepłą wodę użytkową i będzie rozprowadzana ta ciepła woda do poszczególnych odbiorców. Tam też rozpoczęły się już prace związane z termomodernizacją, czyli do wymiana centralnego ogrzewania na nowe. W ramach budżetu obywatelskiego wykonano wymianę oświetlenia na LEDowe w osiedlu Zachód. Podpisana jest również umowa z wykonawcą na wykonanie chodnika również w ramach budżetu obywatelskiego w osiedlu POM. Podpisana też jest umowa z wykonawcą na remont budynku remizy OSP w Wólce Gościeradowskiej. Nasz stadion w Gościeradowie już jest oświetlony i w tym tygodniu został również wybrany wykonawca na wykonanie dokumentacji technicznej wraz z pozwoleniem na budowę hali widowiskowo-sportowej w Gościeradowie Folwarku.
Słuchajcie Państwo, z takich ważnych jeszcze informacji, od wczoraj do 16 października w trybie zdalnym pracuje szkoła w Księżomierzy w związku ze stwierdzonym przypadkiem zachorowania nauczycieli, dwójki nauczycieli, czyli w klasach tych młodszych i księdza proboszcza. W miejscowości Księżomierz mamy 3 przypadki potwierdzone. I niestety dzisiaj przed chwilą otrzymałem kolejną informację o potwierdzonym przypadku w Gościeradowie Ukazowym. I czekamy na pozostałe wyniki pobranych próbek od naszych mieszkańców. A poza tym no to te drobne prace, które cały czas trwają, czyli mamy już przywiezione wszystkie kruszywo. Ten rok był taki, nie ukrywam, trudny jak nigdy. W związku z tym, że praktycznie każda firma miała w jakiś sposób podpisaną umowę na budowę tej ogromnej obwodnicy. Ale udało nam się jakoś to szczęśliwie zakończyć i to kruszywo już mamy. Tam, gdzie trzeba będzie, będzie ono jeszcze dowiezione i rozsypane. Z takich drobniejszych rzeczy to zostały uzupełnione oświetlenia w Mniszku, z tego co pamiętam 3 lampy w Solominie, 4 lampy w Wólce Gościeradowskiej, jeżeli chodzi o oświetlenie terenu przy remizie OSP. Także w sumie takich drobnych inwestycji to jest 10 lamp. Czekamy na pozwolenie na budowę, na oświetlenie od Pańskiej ulicy w kierunku Leśnika Dużego, ale sądzę, że Zarząd Dróg Krajowych wywiąże się ze swojej obietnicy i zacznie wycinkę tych wszystkich drzew. Byłoby wskazane, żeby to, tak jak obiecali, wycięli do końca listopada, wówczas byłoby o wiele łatwiej zrobić to oświetlenie. Mam nadzieję, że tak się stanie, bo wykonanie samego oświetlenia to jest 3-4 dni pracy, nie ma tego dużo. Z mojej strony to w tej chwili tyle. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu wójtowi za stosowne informacje w okresie od ostatniej sesji z jego działalności. Zamykamy punkt 8, przechodzimy do punktu 9. Interpelacje radnych, zapytania i wolne wnioski. Bardzo proszę o zabieranie głosu. Bardzo proszę, pan radny Dawid Adamczyk. Bardzo proszę do pani protokolant o dopisanie, że dołączył do nas pan radny Tomasz Cebula. W tej chwili rada będzie obradować 12 osób.
Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni Państwo, ja tutaj do pana wójta mam kilka pytań. Część została wyjaśniona, ale tak woli formalności proszę o wiata przystankowa w Księżomierzy Dzierzkowskiej. Wczoraj właśnie rozmawialiśmy, że już lada moment tam się termin wydłużył, to właśnie w tym temacie chciałbym zapytać o dokładny termin realizacji tego projektu. Chciałbym zapytać pana wójta odnośnie hydroforni, czy coś więcej wiadomo. Teraz wiemy, że w hydroforni w Księżomierzy na przystawku wiemy, że wystąpiło zagrożenie zakażeniem E. coli, czy coś przy tych badaniach próbnych akurat w tej hydroforni też również coś wystąpiło, na jakim etapie jest budowa. Przypominam się z tematem, nie ma pana sekretarza, więc w takim układzie do pana wójta kieruję te słowa o aktualizację, opracowanie regulaminu pracy Rady Gminy, tak? Czyli chodzi głównie o tą pracę zdalną, łączenia jej, bo wiemy, że to na przykład teraz jeden radny wypadł nam ze względów epidemiologicznych, a można by to jakoś połączyć. Także tutaj proszę o zastanowienie się nad tym tematem. No i myślę, że na razie tyle. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o zabranie głosu pana wójta.
Dziękuję. Jeżeli chodzi o przystanek, po rozmowie z dostawcą tej wiaty przystankowej, po tej niedzieli powinno być, czyli w przyszłym tygodniu powinna być zamontowana tam na tym miejscu, gdzie jest przygotowane. Jeżeli chodzi tak, o tej kwestii troszkę zapomniałem. Słuchajcie Państwo, trudny temat, ponieważ to, o czym powiedział Dawid, tam nie tylko chodzi o bakterie coli, ale przede wszystkim chodzi o te bakterie, które są dodatkowo oprócz bakterii coli, czyli związane z zanieczyszczeniami, które pochodzą z szamp, mówiąc tak kolokwialnie. I to jest problematyczne, ponieważ na przyszły rok zaryzykujemy i kupimy może dla dwóch hydroforni, może dla jednej lampy UV, które według producentów, wykonawców gwarantują prawie 100% skuteczność, jeżeli chodzi o coli. No zobaczymy, jak to będzie. Jeżeli tak się sprawdzi, to fajnie, tylko mają jedną wadę. Średnio co półtora roku trzeba je wymieniać na nowe. Czyli wiadomo, że to podroży koszty wody, od litra wody, metra sześciennego.
A tak wracając jeszcze do kwestii tych zanieczyszczeń, no to dotyczy całej gminy, nie oszukujmy się. Bo gdyby porobić badania w ujęciach prywatnych, podejrzewam, że byłaby sytuacja o wiele jeszcze gorsza niż tą, którą mamy na ujęciach wody. Bo dobrze wiemy, że na ujęciach wody ta woda jest dezynfekowana co jakiś czas podchlorynem sodu, który bardzo skutecznie również pozbywa się bakterii. A te zanieczyszczenia pochodzą tylko od ludzi. To nie jest wytwór przyrody, tylko wytwór codziennej działalności człowieka. Sądzę, że do tematu na posiedzeniach komisji przed kolejną sesją wrócimy. Ja już wyjdę z konkretną propozycją, co w tym temacie my możemy zrobić, na co pozwala nam prawo. O tym porozmawiamy. Jeżeli chodzi o ujęcie wody w Księżomierzy, jesteśmy ku końcówce, jeżeli chodzi o badania hydrologiczne i niebawem powinno być już pozwolenie od wojewody w tym temacie. Myślę, że w październiku powinno się to zadziać. Kiedy będziemy mieli pozwolenie już w tej kwestii, będziemy mogli przystąpić do wykonania operatu wodnoprawnego, czyli uzyskania pozwolenia na wydobycie wody ze starostwa w Kraśniku. A w międzyczasie również przygotowujemy materiał na to, żeby dokonać zadaszenia tego obiektu. Mieliśmy wynajętego człowieka, który podpowiedział nam, w jaki sposób przy użyciu nowoczesnych technologii zabezpieczyć odpowiednio te betonowe ściany, które tam są. A tak już dopowiem, że również na przyszły rok będę chciał zaplanować odnowienie, zabezpieczenie zbiorników w Aleksandrowie, tam przy hydroforni. Są w tej chwili preparaty, które są dopuszczone do styku z wodą użytkową do picia, a skutecznie zabezpieczają przed przenikaniem zanieczyszczeń przez betonowe mury. To dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy pan radny jeszcze chciałby się odnieść?
Tak, dziękuję. Chciałem jeszcze się odnieść w porozumieniu z radnym nieobecnym Robertem Niedziałkiem odnośnie budowy tej instalacji sieci wodociągowej, bo wiemy, że pozyskaliśmy takie informacje, że gmina Dzierzkowice otrzymała dofinansowanie na budowę u siebie części instalacji. Być może na ten wodociąg w Księżomierzy, Aleksandrowie też z podobnego projektu udałoby się naszej gminie pozyskać pieniądze. I właśnie ten temat przy okazji zostałby wyeliminowany. Ten temat tej coli, tych doprowadzania nieczystości jakiejś tam z zewnątrz i tak dalej. No i właśnie jeszcze z tym regulaminem, to oczywiście później się będę przypominał.
I myślę, że to wszystko. Dziękuję.
A właśnie, odnośnie wodociągu. Przygotuję na następne posiedzenie lub może wcześniej i poproszę radnych sołtysów, tam gdzie działa wodociąg Aleksandrów, na spotkanie, ponieważ no niestety brakuje nam jeszcze wielu zgód mieszkańców. To wszystko przez epidemię zostało troszkę przyblokowane, ale musimy do tematu wrócić, bo to uniemożliwia nam wynajęcie biura projektowego, które by nam ten projekt zaczęło robić. Bo wiadomo, że wykonanie projektu na tak rozległą sieć, mało tego, planujemy jeszcze przecież jej rozbudowę, rozszerzenie, żeby była dostępna dla większej ilości mieszkańców. To nie jest proces 1 czy 2 miesiące. To się może ciągnąć nawet i rok czasu, bo wiadomo, że oprócz tego, że mieszkańcy wyrażą zgodę na lub nie, na to przejście przez ich teren, no to jeszcze na pewno będzie wiele różnych perturbacji, kiedy projektant sobie obejrzy ten teren. Także tutaj no sądzę, że może nie po tej niedzieli, ale po następnej na pewno takie spotkanie będę chciał z wami zrobić i poprosić was o pomoc w tym temacie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu wójtowi i panu radnemu. Dyskusja cały czas otwarta. Jesteśmy przy punkcie 9. Bardzo proszę o zabieranie głosu. Bardzo proszę pan radny Janusz Wąsik.
Panie Wójcie, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. Mam takie pytanie. Ponownie poruszam temat budowy oświetlenia w Aleksandrowie. Tam chodzi konkretnie o budowę jednego słupa naprzeciw pana marszałka, bo tam pobudowali się młodzi ludzie i oni właśnie zgłaszali potrzebę oświetlenia na tym terenie. Trzeba byłoby pewnie wykonać jakiś plan, to może jest i kłopotliwe, bo to chodzi o jeden słup, tam nie ma możliwości zamontowania lampy, po prostu instalacja elektryczna tam nie przebiega, ale to jest we wsi po prostu, pod koniec Aleksandrowa. I drugi temat, miałbym taką prośbę, żeby rozwieść gryz na kolonii Księżomierz. Tam jeszcze na czas spotkania z mieszkańcami, spotkania sołeckiego, jeszcze ta sprawa była niezałatwiona. Tam jest po prostu dwa składy i pasowałoby to po prostu rozwieźć, bo mieszkańcy zgłaszają potrzebę. Dziękuję.
Dziękuję panu radnemu. Bardzo proszę o odpowiedź pana wójta.
Dziękuję. Janusz, jeżeli chodzi o to oświetlenie, no to trzeba będzie konkretnie pokazać, w którym miejscu ten słup, żeby podjechał, załóżmy ktoś, żeby obejrzał, jak to technicznie wykonać, bo to jest istotne, bo to się wiąże później z kosztami realizacji inwestycji. A kamień będzie rozwożony oczywiście, tak, bo to nie tylko w tej miejscowości, ale i w innych. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś z państwa jeszcze chciałby zabrać głos w punkcie 9? Bardzo proszę. Może państwo sołtysi?
Nie widzę żadnych głosów. Szanowni Państwo, ja w tym momencie pozwolę sobie podziękować pani dyrektor szkole w Liśniku za przygotowanie sali oraz wszystkim osobom, którzy przygotowali tą salę na nasze obrady. Szanowni Państwo, znaleźliśmy się w trudnej sytuacji epidemiologicznej. Jeżeli jeszcze myśleliśmy na wiosnę, że coś szybko przyszło i szybko minie, to widzimy, że niestety nie. Także chciałem się tutaj też odnieść do tematu, który nawiązał tutaj pan radny Dawid Adamczyk, czyli pracy Rady. Niestety my musimy pracować bez względu na to, czy jest epidemia, czy nie jest epidemia. Obligują nas do tego pewne terminy, jak również to, co zaufali nam nasi mieszkańcy, wybierając nas, że będziemy dbać o losy oraz sprawy naszej gminy i to staramy się robić. Jeżeli natomiast znaleźliśmy się w takiej sytuacji, jakiej w tej chwili jest, wiadomo, że ta praca jest troszkę utrudniona. Niektórzy radni, widzimy, nie mogą w tej chwili być z nami, obradować z uwagi na tą pandemię, która nas otacza, więc na pewno musimy pomyśleć nad pracą, jeżeli już nie zdalną, bo podejrzewam, że praca zdalna wszystkich radnych też będzie na pewno dla niektórych radnych uciążliwa, to na pewno w jakiś sposób nad pracą hybrydową, czyli połączeniem pracy zdalnej z pracą tradycyjną, czyli tradycyjną pracą radnych. Na pewno w tej kwestii będziemy rozmawiać zarówno tutaj z panem wójtem, jak i radnymi, aby jakoś umożliwić pracę wszystkim radnym na pewnych zasadach. Z mojej strony to wszystko. Szanowni Państwo, dziękuję wszystkim Państwu obecnym, radnym, Państwu sołtysom, zaproszonym gościom, jak również władzom gminy za obecność na tej sesji. Zamykam 20. sesję Rady Gminy Gościeradów. Dziękuję za uczestnictwo i życzę zdrowia i miłego dnia.